Będziecie oglądać nowe The Office?
Tak.
Ale jaja.
Olek też coś obejrzał.
Nowe Vertigo.
Trzy, cztery.
Słuchajcie, gadałem ze spermą, skończymy w dupie.
<laughs>
Ginie, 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 ginie.
Zabił mnie.
Dziękuję.
Zabił mnie, biegnie do ciebie.
O chuj.
On kuca.
No nie wiem, gdzie on się tego nauczył.
Oglądałem dużo C S a.
Ale przypadek, że górala nigdzie kurwa nie ma, a tu nagle kucanko się odpierdala?
No wygrałeś?
Przypadek?
Nie miała się.
No, widzisz.
Czekaj, to jest, czy to jest słynne brandzlowanie się po wygrywaniu w, w C T?
Tak, tak. Zobacz, Justyna, wygrałem.
<laughs>
<laughs>
W końcu coś w życiu.
Chodź szybko.
Job, job.
Pewnie schody się zesrają. Schody czysto.
Nie? Midzik? Midzik cipka.
Tak, tak, słyszę, słyszę.
Tu będzie.
Mhm.
Są obici, jakbyś miał jakieś coś do rzucania.
Cały czas elektryk.
Ale dwóch jest. Dwóch tam jest?
Dawaj. Oni są słabi, kurwa, jak dupa węgorza. O.